Shalom, wspólnota mesjańska i shalom, przyjacielu i przyjaciółko. Obrazek, który tu widzicie, może jest znany dla wielu was, ale dla tych z was, którzy nie wiecie, co to jest na tym obrazku, wyjaśniam, że to jest obrazek latarni morskiej w Świnoujściu. Tak, latarni morskiej w Świnoujściu. Dlaczego więc ten obrazek latarni morskiej w Świnoujściu? Zaraz do tego dojdziemy. Otóż ten krótki draż, jaki chcę wam przedstawić, jest oparty na głosie wiekuistego Elohim, który dzisiaj rano doszedł do mnie. Dlatego to, co wam teraz przekawie, przekazuję, przekażę, ma ścisłe powiązanie z tym, co usłyszałem. To jest po raz trzeci w moim życiu, kiedy usłyszałem głos wiekuistego Elohim. Wy, którzy znacie mnie, znacie moje świadectwa z przeszłości, znacie historię tych dwóch poprzednich okoliczności, gdy Adonaj, nasz wiekuisty Elohim, przemówił do mnie głosem. Dlatego o tych poprzednich historiach teraz nie będę mówił, ale raczej o tym, co wiekuisty Elohim przemówił do mnie dzisiaj rano. To jest około godziny szóstej rano mojego czasu w Kanadzie, pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku i to jest czasu, gdzie to, toronto, torontońskiego, z Toronto. To nie był sen, to nie było widzenie, ale tylko głos, który mi rzekł, cytuję: Świnoujście, Trump pozamiatał, koniec cytatu. Wszyscy wiemy, że właśnie w ubiegły poniedziałek odbyła się konferencja prasowa w Waszyngtonie, gdzie wspólnie prezydent Trump i premier Netanyahu oboje ogłosili publicznie plan wprowadzenia pokoju pomiędzy Izraelem i Palestyńczykami. Trump przeznaczył i dał siedemdziesiąt dwie godziny dla Hamasu, aby się poddali i złożyli broń i oddali wszystkich zakładników. Dalej, aby przedstawiciele wielu muzułmańskich krajów stworzyli nowy rząd, nowy, po, nowy porządek, nowy rząd w Palestynie, e, wspierani wieloma narodami z Europy, gdzie emir, głowa państwa Kataru, ma ich prowadzić we powołaniu nie tylko nowego rządu Palestyńczyków, ale i wprowadzenia porządku, ładu i bezpieczeństwa w strefie Gazy.
siedemdziesiąt dwie godziny kończą się tuż przed rozpoczęciem Jom Kippur, czyli Dniem Pojednania, który to dzień według tradycji judaizmu rabinistycznego rozpoczyna się od zachodu słońca dzisiaj, w środę. My zaś ten dzień według instrukcji z Tory będziemy rozpoczynać jutro, w czwartek, od zachodu słońca. To tyle pokrótce do wyjaśnienia. Dalej, cały świat jest wpatrzony na to, co teraz będzie się działo. Trump powiedział w tym przemówieniu, że jeśli Hamas nie złoży broni, to on daje poparcie dla Netanyahu, aby zbrojnie zakończyć tą wojnę i zniszczyć całkowicie Hamas. Czy to jest możliwe? Takiej możliwości nie ma. Tam już są pokolenia młodzieży i dzieci, które są gotowe stawić następnie swoje ciała, aby walczyć o to, czego ich ojcowie czy dziadkowie nie dokonali. Zgadza się? Oczywiście teraz opinie w mediach są podzielone i każdy ma inną opinię, co się będzie działo, co się stanie i to też nie jest naszym tematem tego małego draszu, ale raczej tematem tego draszu jest to, o czym się nie mówi w publicznych mediach, albo może czego ja nie znalazłem, aby mówiono o tym w publicznych mediach. Chodzi o tą konferencję prasową, co powiedział tam Trump, a co ma wielkie znaczenie dla wypełnienia się proroctw teraz, w naszych dniach. Link do tego całego przemówienia, tej konferencji prasowej znajdziecie tutaj pod naszym draszem w języku angielskim, ale nie martwcie się. W YouTube sami możecie sobie kliknąć i wprowadzić, żeby A I i sztuczna inteligencja, aby robiła wam napisy w języku polskim, żebyście mogli śledzić, co oni mówią w języku polskim. Ja jednak chcę wam zwrócić uwagę na bardzo ważne kwestie. Pierwsza kwestia. Trump wymienił wiele muzułmańskich i arabskich krajów oraz kraje Europy. Mówi, mówiąc, że oni popierają jego plan i że oni chcą brać udział we wdrożeniu jego planu. Z punktu widzenia politycznego wielu ludzi oczekuje, tak czy owak, szybkiego zakończenia się tej wojny. Trump powołał koalicję potężnych muzułmańskich, silnie potężnych muzułmańskich krajów oraz europejskich przedstawicieli, polityków, którzy to są już wielce skorumpowani nawałnicą muzułmańskich emigrantów w ich krajach, którzy z kolei swoją propagandą i manifestacjami zaślepiają tych liderów europejskich i doprowadzają do tego, że europejskie rządy służą bardziej imigrantom niż własnemu ludowi.
Teraz proszę sprawdźcie te urywki, które chcę wam przedstawić, urywki z wypowiedzi Trumpa, gdzie prezydent Trump powiada kolejno w kilku miejscach ważno, bardzo ważne teksty. Przejdźmy więc do trzeciej minuty, do trzeciej minuty tej konferencji prasowej w dwudziestym trzecim, dwudziesta trzecia sekunda, cytuję: nowy rozdział bezpieczeństwa, pokoju i prosperowania w całym regionie. Trump zapowiada, że to jego plan ma mieć nowy rozdział bezpieczeństwa i pokoju, pokoju i prosperowania w całym regionie. Zwróćcie na to uwagę. Idziemy dalej. W dwudziestej szóstej minucie, czternastej sekundzie powiada dalej: arabscy i muzułmańscy partnerzy są całkowicie przygotowani, aby powstać i wypełnić ich zobowiązanie dla benefitu ludzkości Gazy i całego regionu. Hmm. Zaraz, <laughs> zaraz dojdziemy do tego, co może być tam benefitem dla Gazy. Jak myślicie, wiecie już? Pójdźmy dalej, ponieważ prezydent Trump kontynuuje te zdania i idzie dalej, mówiąc, cytuję, oni są gotowi, aby powstać i uczynić dużo. Wszyscy, którzy chcą zobaczyć, wszyscy, którzy chcą widzieć koniec przemocy i niszczenia, powinni być zjednoczeni w nawoływaniu Hamasu, aby zaakceptował niesamowitą propozycję, abyśmy mogli zakończyć tę wojnę i odzyskać zakładników i mieć wieczny pokój. Koniec cytatu. Czy właśnie kilka dni temu, o czym wspominałem przedtem w poprzednim draszu, czy w poprzednich draszach, kilka dni temu, czy właśnie oni, ci arabscy i muzułmańscy liderzy, nie zebrali się w Doha, w Katarze, gdzie zjednoczyli się publicznie, zjednoczyli się przeciwko Izraelowi, wzywając nawet Rosję o pomoc w ich planie? Zgadza się? Wszyscy chyba o tym wiecie, a jeśli nie, to się możecie teraz dowiedzieć. Teraz przejdźmy do drugiej kwestii. Tej wypowiedzi, tu chciałbym zwrócić uwagę na czas tych wypowiedzi oraz jaki plan ma w tym prezydent Trump. Zwróćcie uwagę, co jest jego celem, poza tym planem pokoju, jaki jest jego cel. I przejdźmy do pierwszej minuty, czterdziestej sekundy. Plan ten ma osiągnąć, cytuję, wieczny pokój na Bliskim Wschodzie. Dalej, przejdźmy do dziesiątej minuty, dziewiątej sekundy, cytuję, to jest To jest wieczność na zawsze. I jeszcze dalej, do siedemnastej minuty, do szesnastej sekundy, może na wieczność. Koniec cytatu. Achuvim wychawerim, umiłowani wy przyjaciele. Trump, prezydent Trump trzy razy podkreślił, że to jest plan pokoju, bezpieczeństwa i prosperowania na jak długo? Na wieczność. Trzecia kwestia. Trump wywyższa się, co jest znakiem przed jego upadkiem, że to on przyczyni się do wielu dobrych, przyczynił się do wielu dobrych rzeczy naszego ludu. I zgadza się, przyczynił się, bo to on przeniósł ambasadę U S A do Jeruzalem. Polska tego nie uczyniła, a szkoda. To on, prezydent Trump, uznał wzgórza Golan na rzecz Izraela. Szkoda, że Polska tego nie uznała. Dalej. Przejdźmy dalej do dziesiątej minuty, do czterdziestej czwartej sekundy, gdzie Trump mówi, kto będzie głową nad tym całym planem. I zgadnijcie kto. Niż inny niż gentleman, prezydent Donald J. Trump. On jest głową tego nad tym wszystkim. Achuvim wechawerim. Proszę, przypomnijcie sobie wielkie wojny państw muzułmańskich i arabskich z naszym ludem. Począwszy od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, wojna arabsko-izraelska. Wojna ta, w wojnie tej były zaangażowane najbardziej Egipt, Jordania, Liban, Syria. Dalej, sześciodniowa, sześciodniowa wojna w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. Tam były zaangażowane Egipt, Jordan, Syria, a dodatkowo oddziały wojskowe wysłały Irak, Arabia Saudyjska, Kuwejt i Algieria. Następnie wojna Jom Kippur w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. To jest koalicja wielu, wielu państw arabskich prowadzona pod dowództwem Egiptu i Syrii. Sprawdźcie sobie w Google, jaka jest wielka lista tych arabskich, muzułmańskich narodów biorących udział w tej wojnie. To był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci. Dalej, lista mniejszych konfliktów, ale konfliktów zbrojnych jest bardzo znana i można ją znaleźć również w Google. Jest ich dużo tych konfliktów o mniejszym znaczeniu.
Konfliktów arabskich, muzułmańskich z naszym krajem. Oni wszyscy chcą, aby w naszej ziemi od rzeki do morza Palestyna była wolna, wolna od Izraelitów. Pamiętajmy o tym, to jest ich cel. A w narzędzia mają takich jak właśnie Palestyńczycy, czy Hezbollah, czy, czy jeszcze inne frakcje, które są gotowe dać życie za ten cel. Teraz zaś, ubiegły poniedziałek, prezydent Trump, którego nazwisko pochodzi od e, angielskiego słowa trąbka, Trump, on, on trąbiąc powołuje wielką koalicję państw muzułmańskich, aby e, rozbić Hamas i ustanowić e, everlasting po angielsku, czyli wieczno, na, wieczny, na, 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 na zawsze pokój, wieczny i dwa razy mówi wieczny i na zawsze, czyli nie tylko wieczny, bo on powtarza się, mówi dwa, mówi najpierw everlasting, czyli wieczny i później na zawsze, forever, na zawsze pokój. Achuvim vechaverim. Adonaj dał nam tylko jedną osobę, która może uczynić i uczyni już wkrótce, a być może w naszych dniach, wieczny pokój. I nie tylko w Izraelu, i nie tylko na Bliskim Wschodzie, ale na całym świecie. Obietnica ta nam jest dana we Sefer Jeszajahu dziewięć sześć, cytuję. Dziecko bowiem narodziło się nam, syn został nam dany, na jego ramieniu spocznie władza, a nazwą go imieniem Cudowny Doradca, Bóg mocny, Ojciec wieczności, Książę pokoju. A rozszerzenia jego władzy i pokoju nie będzie końca. Zasiądzie na tronie Dawida i nad jego królestwem, aż się ustanowi i utwierdzi sądem i sprawiedliwością. Odtąd, odtąd i na wieki dokona tego gorliwość Jahwe Cewaot, Jahwe zastępów. Koniec cytatu. Zatem kim jest prezydent Donald Trump, aby ogłosić koalicję wrogich dla Izraela krajów e, popartych wieloma państwami z Europy, aby wprowadzić, w cudzysłowie, wieczny pokój, na zawsze pokój? Zachęcam do dyskusji pod tym draszem. Zastanówcie się, proszę, czy to nie jest ostatni alarm, ostatni dzwonek, by być może przed tym właśnie historycznym Jom Kippur w tym roku, Dniem Pojednania. Kiedy to będzie? U nas to będzie w piątek.
A może to jest link do proroctwa Daniela z dziewiątego rozdziału? Achowim Wechawrim, jakbyśmy na to nie patrzyli, to jest to bardzo istotna sprawa, abyśmy zwrócili na to uwagę. Patrzcie na ten obrazek. To jest latarnia morska w Świnoujściu. To jest najstarsza i najwyższa na świecie latarnia zbudowana z cegieł. Czy może ona stać się w tym momencie, w tym poselstwie, symbolem światła w duchowej nocy, która duchowo ogarnia cały świat, aby obudzić się i powrócić do Haderech, do drogi Jeszua HaMeshiach, zanim On nas zbierze i zabierze do siebie. Teraz na koniec wrócę do tych słów, które dziś rano słyszałem, czyli słowa, cytuję, Świnoujście Trump pozamiatał. Koniec cytatu. Wiemy, że świnie należą do nieczystych pokarmów, które nie są dla nas pokarmem, ale raczej są określone w Torze jako obrzydliwość. Zatem, czy te słowa znaczą, że Trump pozamiatał obrzydliwość? Dodam tu, że choć nazwa tego miasta Świnoujście pochodzi od nazwy rzeki Świna, która w tym momencie, w tym miejscu wpada do morza, to jednak tak jak Jeszua był zwyk mówić i nauczać w alegoriach i przypowieściach, to czy słowa, które dziś usłyszałem, mogą mieć właśnie takie poselstwo? Ocencie sami. A być może w dawnych wiekach, w starożytności, te słowo świna znaczyło właśnie zwierzę świnie. Tego to nie wiem. Może poszukacie, sprawdźcie sami. Tego nie dotarłem, nie szukałem. Jakby na to nie patrzeć, zwołanie obrzydliwości przeciwko ludu przymierza jest poselstwem tej konferencji prasowej i tego planu zbawienia. A może to jest zapowiedź jeszcze czegoś innego? Może to jest zapowiedź wojny Gog i Magog. O tym czytamy w Sefer Jehezekiel, w Ezechielu, zgadza się? Dla was zaś, kończąc ten draż, dla was, którzy boicie się wiekuistego Elohim i którzy kroczycie z Nim według instrukcji, instrukcji z Jego Tory, życzę wam, aby wasze imiona były zapisane w Sefer Chaim Jeshua HaMeshiach, czyli w Księdze Życia Jeshua HaMeshiach. Shalom, shalom.